Witajcie na Wdzięcznym Sercu. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać i widać, bo dzisiaj nie jestem u siebie, więc nie mam statywu, nie mam mikrofonów. Dzisiaj spotykamy się na wspólnym rozważaniu Słowa Bożego, czego nie było w ostatnim czasie, więc fajnie, że możemy dzisiaj do tego wrócić. I od razu przeczytam. O, jakieś mi tutaj obrazki wypadają i się z Wami podzielę. Wtedy król wydał rozkaz, by sprowadzono Daniela i wrzucono do jaskini lwów. Król zwrócił się do Daniela i rzekł: Twój Bóg, któremu tak wytrwale służysz, uratuje cię. Przyniesiono kamień i umieszczono go w otworze jaskini lwów. Król opieczętował go swoją pieczęcią i pieczęcią swych możnowładców, aby nic nie uległo zmianie w sprawie Daniela. Następnie król odszedł do swego pałacu i pościł przez całą noc. Nie kazał wprowadzać do siebie nałożnic, a sen uleciał od niego. Król wstał o świcie i udał się śpiesznie do jaskini lwów. Gdy był blisko jaskini, zawołał do Daniela głosem pełnym bólu: Danielu, sługo Boga żywego, czy Bóg, któremu służysz tak wytrwale, mógł cię wybawić od lwów? Wtedy Daniel odpowiedział królowi: Królu, żyj wiecznie. Mój Bóg posłał swego anioła i on zamknął paszczę lwom. Nie wyrządziły mi one krzywdy, ponieważ on uznał mnie za niewinnego, a także wobec ciebie nie uczyniłem nic złego. Uradował się z tego król i rozkazał wydobyć Daniela z jaskini lwów. Nie znaleziono na nim żadnej rany, bo zaufał swemu Bogu. Dla mnie po prostu to nie jest przypadek, że akurat dzisiaj to słowo czytamy. Dokładnie dzisiaj bliska mi osoba miała mieć operację. My się modlimy i czekamy na uzdrowienie, więc kiedy dowiedzieliśmy się o tym, że, uwaga, ta operacja została przesunięta na późniejszy termin, to od razu bardzo się ucieszyliśmy, nawet nie dociekaliśmy dlaczego, co i jak, tylko po prostu przyjęliśmy to jako Bożą interwencję, że Bóg daje nam więcej czasu do tego, żeby modlić się o cud i żeby jeszcze cały czas być przemienianym, formowanym przez Boga. Ta operacja miała być właśnie dzisiaj, a dzisiaj czytam słowo: nie znaleziono na nim żadnej rany, bo zaufał swemu Bogu. Ta osoba dzisiaj byłaby rozcięta i leżałaby na szpitalnym łóżku. Wierzę, że Bóg docenia to, że całkowicie zawierzyliśmy się Jemu i że będzie dalej w tym błogosławił i że naprawdę to przesunięcie terminu operacji nie jest przypadkowe, bo Pan Bóg chce zrobić jeszcze wielkie rzeczy. No i po prostu chciałam się dzisiaj z Wami tym podzielić, że Pan Bóg naprawdę daje znaki w swoim słowie. Pan Bóg Interweniuje zawsze w porę, choć czasami dopiero za 5 dwunasta i my cały czas jeszcze czekamy na to uzdrowienie, choć czasu jest do operacji coraz mniej, ale naprawdę dla Niego nie ma rzeczy niemożliwych i On wynagradza każdemu z nas, kiedy Jemu naprawdę zaufamy. Ja wierzę, że również tą bliską mi osobę Bóg zachowa w całości, bez krojenia, bez ran. I niech tak się dzieje w imię Jezusa Chrystusa. Dostaliśmy też obietnicę na to, więc trzymamy się tego słowa. I my, Panie Boże, modlimy się dzisiaj do Ciebie, prosząc o łaskę zaufania. Prosimy Ciebie, byś działał, byś pomagał nam ufać i wynagradzał nam naszą ufność. I my wierzymy, że kiedy zaufamy, Ty będziesz dalej działał. Ty będziesz miał wtedy przestrzeń do działania. Ty będziesz mógł wtedy zrobić naprawdę wiele. Więc dzisiaj powtarzamy: Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Powtórz razem ze mną. Jezu, ufam Tobie. Amen. No i co, kochani? Do zobaczenia jeszcze w tym tygodniu, bo jeszcze jeden film na Wdzięcznym Sercu przed nami. Jeżeli jeszcze nie widzieliście poprzednich, już ostatnio rozmawialiśmy o ekstrawertykach, introwertykach, w tym tygodniu o sangwiniku, to zobaczcie sobie koniecznie, żeby też lepiej siebie poznać i doskonalić siebie w relacji z Panem Bogiem, doskonalić się duchowo. Wszystkiego dobrego, fajnego popołudnia, wieczoru. Niech Pan Bóg Wam błogosławi. Be grateful.